Na dobrą sprawę nie ma takich twardych dowodów świadczących, iż w przypadku kobiet aktywnych fizycznie konieczny jest inny rozkład makroskładników niż w przypadku mężczyzn, ale warto wiedzieć, że specyficzne uwarunkowania hormonalne związane z aktywnością hormonów płciowych takich jak estrogeny czy progesteron oraz sam przebieg cyklu menstruacyjnego mogą w pewnym stopniu rzutować na metabolizm substratów energetycznych w trakcie trwania wysiłku, jak i niezależnie od przebiegu samej aktywności fizycznej. I tutaj u kobiet można zaobserwować chociażby mniej wydajne działanie enzymów odpowiedzialnych za syntezę glikogenu mięśniowego oraz jego wykorzystywanie w trakcie trwania wysiłku i większą wydajność, jeżeli chodzi o aktywność enzymów warunkujących syntezę triglicerydów wewnątrzmięśniowych oraz wykorzystywanie lipidów w trakcie trwania wysiłku fizycznego. Czy to jednak powinno się przekładać na jakieś odrębne rekomendacje dla kobiet? Myślę, że tą kwestię można potraktować indywidualnie i rozpatrywać na poszczególnych przykładach z uwzględnieniem szeregu innych czynników warunkujących optymalną podaż poszczególnych makroskładników.